Witaj, Alina Witwitzka tutaj. Nagrywam na moim balkonie, bo mamy piękną pogodę w Szwecji i trzeba korzystać z tego właśnie pięknych dni ostatnich wakacji. Ja będę chciała powiedzieć tutaj teraz po polsku kilka słów o tej mojej działalności, która jest w dwóch językach. Nie w trzech, o angielskim nie będę uczyć, bo jest po prostu, to by było tego za dużo. W każdym razie dla Ciebie tutaj nagrywam właśnie po polsku, żeby Cię poinformować, że na Facebooku mam dwa konta. Mam konto szwedzkie, które się nazywa Alina Witwitzka Creare Skapande Centrum i na tym koncie, co ja Ci teraz nagrywam, Alina Witwitzka, artysta malarz, gdzie anonsuję moje kursy. Kursy będą online i będą też fizyczne. Dla Ciebie, który mieszka tu w Szwecji, w Göteborgu, to może przyjść na kursy fizyczne. Natomiast reszta, właściwie z którymi mam najbardziej większy kontakt, jest po prostu na internecie. I ja będę miała w tej chwili, po prostu będzie tekst pod spodem, taki skrócony, bo miałam właściwie przedtem ogłoszenie takie bardzo długie, ale tam będzie informacja o kursie, który startujemy gdzieś pod koniec września i on będzie co drugi tydzień na Zoom, jak to się <laughs> mówi po polsku. I po prostu to będzie kurs, który robię tak samo jak w języku szwedzkim, który ma bardzo dobre efekty. I jest to kurs mieszanki intuicyjnego malarstwa z malarstwem technicznym na prośbę wielu ludzi z Polski, żeby właśnie tak pogłębić malarstwo. Na YouTubie mam jedno konto i mam nadzieję, że to akceptujesz, jeżeli oglądasz moje filmy na YouTubie, że ja na razie, żeby utrzymać tą energię, ten kanał energii mojej, która przekazuje wiedzę, tą bardzo kocham wiedzę artystyczną, malarstwa intuicyjnego, malarstwa, które dosięga rozwój człowieka na wielu warstw, poziomach, to po prostu są umieszczane filmy w języku polskim albo w języku szwedzkim. Na razie będę tak robiła, zobaczymy, jak w przyszłości rozwiążemy. W każdym razie, ponieważ ja jestem jedna, w jednym ciele i mam te dwa systemy w różnych językach, w szwedzkim i polskim, w związku z tym po prostu umieszczam te filmy obok siebie. Obrazy są ponadjęzykowe, także to można oglądać. Może nawet nieraz nie musisz rozumieć, co ja tam mówię, ale dla mnie jest ważne, żebyś dzisiaj zrozumiał, czy zrozumiała, co ja chcę powiedzieć. W każdym razie oprócz kursu takiego właściwie na cały semestr, to się nazywa semestr, a po szwedzku jest to termin, I właściwie po prostu mieszam te znowu słowa. Na cały semestr będę po prostu, jest ten jeden kurs, jesteś mile widziany, widziana. Zobacz informacje i ja też umieszczę polskie złotówki, ile to kosztuje, bo można będzie wpłacać właśnie na konto polskie, jeżeli mieszkasz w Polsce i poza tym na PayPal, jeżeli mieszkasz za granicą. I po prostu ja jeszcze będę miała różne seminaria czy warsztaty takie jednodniowe, gdzie można pogłębić swoją wiedzę właśnie w malarstwa tego intuicyjnego. Ja tutaj mam działalność ponad 18 lat w moim centrum, jeszcze więcej lat w innych miejscach, w innych centrach. W każdym razie to mi daje wielką radość dzielenie się właśnie tą wiedzą i tym, co ja sama robię. Ja maluję właśnie intuicyjnie i z całą tą wiedzą po Akademii Sztuk Pięknych właśnie łączę ją w całość. Także jesteś mile widziany, widziana. Jeżeli masz pytania, to napisz pod spodem czy na mój mail, bo ja chciałam właśnie, żebyśmy mieli kontakt jakiś taki, jak sobie ty i ja życzę. W każdym razie do zobaczenia i do usłyszenia na kursach albo w inny sposób. To pa, miłego dnia.